Jeśli chcesz wygrać Star V I P na tydzień, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale oraz napisz komentarz biorę udział. Jeżeli chcesz mieć większe szanse, żeby wygrać aż y, Star V I P na tydzień, to link masz w opisie, wysyłaj znajomym linka i polecaj mój kanał. Jeżeli będzie dwieście subów, leci wynik, odcinek albo live. Wytypuję trzy osoby, które go wygrają. Powodzenia. Cześć, witajcie, z tej strony Szelek. Witam was w moim, moim odcinku z Blockstar Planet. Yy, dzisiaj będę przechodzić parkury yy, Mikalo. Nie było mnie na YouTubie już parę dni. Yy, tak samo nie grałem w Blockstar Planet, bo mi się po prostu praktycznie nie chciało grać. Yy, możecie stawić uśmiecha, właśnie teraz sobie pozdrowimy za uśmiechy, tylko czekajcie chwilę, yy, bo jest teraz jakoś dwudziesta, no dwudziesta, no dwudziesta, dwudziesta pięć, coś takiego. I pozdrowimy za, o, dobra, yy, dziesięć uśmiechów, dobra. Yy, tutaj nie będę jakoś tak pozdrawiał, tutaj tylko pokażę wam tutaj na ekranie, będziecie mieli wyświetlone, yy, kto da uśmiecha, więc yy, wszystkich was pozdrawiam yy, serdecznie i dzięki za uśmiecha. Może dla was uśmiechy, to was pozdrowię na, na odcinku, tylko że yy, jak nie zapomnę, jak nie zapomnę, to was pozdrowię. Możecie pisać w komentarzu i przypomnieć to. Pozdrowię, wa-, yy, pozdrowię was yy, na pewno i nawet jak będziecie chcieli, żeby was pozdrowił, to w komentarzu wasz nick i napiszcie i was, was pozdrowię osobiście, dobra. Mm, odbieramy i pewnie będzie zaraz yy, wyższy level, wyższy level, zdobyć wyższy poziom, chyba jedenasty, jak, jak tam widziałem, chyba jedenasty.
Tak, tak, level.
Czekajcie, yy, tak, jedenasty, dobra. Yy, I skrzyneczki otwieramy sobie. Próżnia i tak dalej. Dobra. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić innych filmów. A my się widzimy już jak będę na parkurze.
Dobra, ja już jestem
Na parkurze, tak w ogóle możecie pisać, jakie chcecie odcinki. To na pewno jakiś tam wybiorę i pozdrowię osobiście tą osobę, która napisała, jak to można powiedzieć, napisała komentarz z odcinkiem, jaki, jakiego chcecie. Uff, o Jezu. Ja już nie mogę patrzeć na takie lagi. Się nie dziwię, kurde, z takim internetem to ja mogę. Nie gram na własnym internecie, tylko gram teraz na tym, na takim za dwadzieścia pięć złotych, więc bo e, nie, nie, jest, nie jestem ten, nie jestem praktycznie jeszcze w, e, ten, w Polsce. Mm. Bo, e, bo ten, by, znaczy byłem w Berlinie, byłem w Berlinie, tak? Byłem w Berlinie, ale sobie y, pojechaliśmy znowu, tylko że już... Dobra, nie. Będę normalnie do tyłu parku przychodził. Robię to ostatni raz, jeżeli teraz tutaj y, ten, to ja idę teraz na inny parkour. Się nie dziwię, jak są takie lagi.
No chociaż śmiesznie będzie. Czekajcie. W ogóle słyszeliście y, tą nutę nową y, kamerzysty? Jak tak, to weźcie, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, że słyszeliście, to przypnę wam serduszko. Bo ja słyszałem i jest naprawdę kozacka, dobra, nie. Yy, idę na, na, idę na jakiś inny parkour. Mm, yy, więc widzimy się, jak już będę na następnym parkurze. Dobra, ja już jestem na parkurze, mam nadzieję, że tutaj nie będzie lagów. Uff, bo naprawdę się chyba zdenerwuję, jak to będzie lag. Wyłączę nagrywanie chyba wtedy. Znaczy, no nie, że wyłączę, tylko że po prostu zdenerwuję. I jak widzicie, są lagi, są lagi tutaj, że praktycznie wtedy nikogo nie ma. Są lagi, nie jak ja wam będę tutaj nagrywał na tym tele telefonie zasranym. Yy, nie wiem. No patrzcie, co się dzieje. Wi- widzicie to? Jezu. Ja zaraz nie wytrzymam. Z nerwów. Dobra, spokojnie. Mm. To będziecie mieli fajny odcinek. Naprawdę. Tak, przechodzę parkury, no. Przechodzę y, parkury Mikalo, bardzo fajnie. Przechodzę tak parkury, że normalnie y, nie mogę dojść do jednego y, schodka. Się nie dziwię, jeszcze jest tak po prostu, jeszcze jest noc, to pewnie słabszy net jest, dobra. Dobra, nie, no zginąłem znowu, dobra, nie, nie idę na żadne parkury Mikalo, bo on ma, kurde, jakieś parkury y, dziwne, że laguje mi, kurde, nie wiem, ma za dużo tych, kurde, graczy tam gra i w ogóle, no i nie wiem, dobra. Dobra, nieważne, o, tutaj mam metę, jeżeli, no i tu pewnie tak samo zlaguje, to nawet pewnie do mety nie dojdę. Dobra, klucz. O nie! Dobra, nie, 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 tak się nie bawię z kluczami. Ale jest, jest odcinek, zrobiłem to odcinek, żeby mieć po prostu, żeby mieć zasięgi tutaj nie ucinały. Nie ucinały się zasięgi, żebyście y, dalej widzieli, widzieli odcinek. No tutaj, tutaj nie powinno być jakichś większych, większych lagów, a grałem tu, a na Mikala mam takie lagi, że to masakra, nie wiem, nie, nie wiem dlaczego. Możecie napisać w komentarzu, dlaczego tak jest. Wtedy spróbuję jakoś to zrobić i yy, i jakoś to spróbować wszystko naprawić. Bo tutaj sobie ten. Albo nie, albo nie, albo nie. Dobra, nieważne, nieważne, skacz, skacz, skacz. Dobra, jestem. Mm, jestem, jestem.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, żeby nie przegapić innych filmów. Jeżeli chcecie, żeby założył dla was Discorda, czyli grupę na Discordzie, to napiszcie yy, w komentarzu, a w następnym odcinku zrobię grupę i link będzie w opisie. Dobra, my tu jesteśmy już blisko. Yy, odcinek może być nudny, ale skończymy ten odcinek, bo naprawdę yy, nie jest, nie jest długi, to wiem, że jest, nie jest długi, tylko że po prostu zrobiłem ten odcinek, yy, żeby zasięgów nie ucinało i po prostu mam teraz lagi, nie mam po prostu jak nagrywać, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale i jakiś miły komentarz, żeby nie przegapić innych filmów. Na pewno was pozdrowię. Yy, dam serduszko i widzimy się w następnym odcinku. Siema, siema, pa, pa.